Hejka! Dzisiaj jest kolejny odcinek, więc Was na niego serdecznie zapraszam i zaczynamy. Mamo, macie już ten bilet na ten pociąg? Tak, mamy już. To może już zejdziemy na dół, bo inaczej się spóźnimy. Bo w ogóle tu się lista zmieniły. Jeszcze niektórzy się spóźniają, więc może pójdźmy. Dobra. To lećmy na dół. O, już jesteśmy. No. Dobrze. O, to wszyscy też czekają na pociąg? Nie wiem. To są wszystko moje koleżanki. Uuu. Uuu. Przestańcie. Przepraszam, można już siadać do pociągu? Tak, oczywiście, oczywiście, można już siadać. To chodźcie. To ja tu wezmę torebkę. Dzieci niech usiądą tam. Dobrze. Tylko tu będę stał. O, mamo, tato, chodźcie, pociąg. Już jest. Dobrze, teraz tu postoję. O, mamo, pociąg! No już, och, nie ma miejsca, będzie stać. Dobra. Zamykamy drzwi. Witam Was na pokładzie tego pociągu. On dzisiaj jedzie do Warszawy, gdzie jest koncert Lacey. Proszę, aby ten, no, było ciszo i było dobrze. Dobra. To ja odpalam maszynę. Och. Ciekawa jestem, jak długo będzie trwało. Wiesz? No, na pewno trochę. Ale ja się doczekać nie mogę. No ja też. No ja też nie mogę. No. No cóż, zaraz będziemy. Jesteśmy na miejscu. Proszę o wszystkich, o to, aby wysiedli. Dobrze, chodźmy. Pierwsi jesteśmy. A, nareszcie w Warszawie. Ach, dobra. Kochanie, wybierzesz dzieci? Chodź, Franek. Mhm. Dobra, o. Jejku. Ile tu ludzi?
Dziękuję. Dobrze. Ojej, ile ludzi. To my może idziemy do góry, do windy. No tak, wyjdziemy akurat na dwór i pojedzie się tam dalej. A się nie mogę doczekać. No, my też nie, córcia. Dobrze. O, jak dużo ludzi. Dzień dobry. My to jedna rodzina. Dobrze, ticket rodzinowy. Proszę zapłacić, dobrze. Pip! Dobrze, dziękuję. Miłego pobytu. Proszę pójść do autobusu, on będzie was wiózł na scenę. Dobrze, ale fajny piesio. Dobra, Patrycja, my do autobusu. Następni. My jesteśmy we dwójkę. Dobrze. Pip! Dzięki. Można tutaj kempingować, córcia, widzisz? No widzę. Ale zmęczona jestem. Następni. My jesteśmy jedną rodziną. Okej, trzy osoby. Pip! Dobrze. Dzięki. Ale ja się nie mogę czekać na koncert Lacey. Czekałam, to jest moja idolka. Wiesz, mamo, jak długo na to czekałam? Mogę sobie wyobrazić. Dobrze. Następni. Jesteśmy we trójkę. Pip. Dobra, możecie iść dalej. Mamo, nie mogę się tak doczekać. Lacey to moja idolka. No to w ruchy. No nareszcie. To chodźmy. Poczekajmy tu właśnie. Dobra, to lećmy. Dzień dobry. Bilety już mamy. Dzięki. O, ja będę tu stała. No to stój, my pójdziemy tu. Bilety już pokazaliśmy. Chodźmy tu. O, ja będę stała tu pierwsza. To ty tu stój, a my postoimy tam. Dobra, chodźmy. Dzień dobry. Bilety, proszę, dzięki. O my g. No hej, hej. O hej, mogę dzieci tu postawić? Tak, spokojnie nam przeszkadzały. Ja tu z nimi postoję. Mhm. Tak nie mogę się doczekać, girl. No ja też. Że własną Lacey na oczy zobaczymy? O, po prostu jest cud. 3, 2, 1. Zaczynamy! Woo! Witam was, moi drodzy. Jestem Lacey, chyba, ale nie muszę się przedstawiać. No to zaczynamy!
Zaczynamy tańczyć! I zaraz zacznie się muzyka. I start!
Jestem tu, już dawno ciebie nie widziałam. Oczy zamknięte, oko rozszarpane, tak jestem, bo o co chodzi tu?
Zamknięte. Wow.
Nie myśl, że ja nie wiem, co się dzieje tu. Wiesz, o co mi chodzi, po głowie ci chodzi. Wiesz, co to znaczy, lecz, lecz. I wszyscy razem! Jest tak
Tak pięknie, oczy
moje oczy rozamknięte, lecz wiem, że jestem tutaj, by was zadowolić.
lecz by Powolić.
Jestem tutaj. O, o. Jestem tu i jestem tam. Śpiewam dla was tu, bo ja to Lacey ram pam pam.
No i teraz następna pioseneczka, moi drodzy. Śpiewajmy wszyscy razem, tak głośno, żebym was słyszała. Woo!
Nie widzisz sobie
Piękna, ale wiem, że to
ja w tobie widzę to, widzę to. Jest tak
ładnie, oczy zgrabne.
ładnie, Co się dzieje, jak wyznaję, co, o. Razem jest lepiej, zobacz sam, zobacz sam. Z przyjaciółmi jest lepiej, zobacz sam,
Zobacz sam.
Lepiej jest mieć przyjaciół niż być samemu, samemu, u, u. Hejka, kolego, zobacz się. Tutaj akurat pięknie jest. O, co tu się dzieje? Widzisz mnie tutaj, właśnie przed tobą stoję. Aha, wow, wow. La, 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 la.
La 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 la.
La, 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 la. Zobacz, kim jesteś.
Woo! Moi drodzy, teraz już ostatnia piosenka, więc zaczynajmy!
Zobacz, gdzie jesteś. O, zobacz, gdzie jestem ja.
Wow!
O, o, o. Jestem tu. Szukam cię od dawna. Nie wiem, gdzie ty, ale ja wiem, że prędzej czy później ja cię odnajdę. Znowu jak ja tańczę tu. Jest dobrze, o, znajdę cię. Jestem w oborze, może zobaczysz mnie. Jestem tu, jestem tam, nie wiem, gdzie ty też jesteś. Jesteś tu, jesteś tam, razem we dwoje znam nas. Samemu nigdy nie widziałam nas, lecz wiem, co to znaczy, że już z nami koniec, ale ty mi powiedz, że to nie wszystko, o co ci oznacza.
Czam.
O, o, o.
Wow, o, a.
Powiedz, że oznaczam tobie więcej niż ja.
Wow! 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 Jak super! Dziękuję wam, moi drodzy, za ten koncert! Bardzo fajnie było z wami tu potańczyć, pośpiewać. Nie mogę się doczekać już, kiedy was, moi fani, następnym razem zobaczę. Woo! To ja już lecę! Omega, omega, omega! Widziałam ją! Ja też! Fajnie było. Dobra, to dzieci idziemy. Chodźcie. Dobra. Mogę proszę coś z tego, z tutaj, o proszę, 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 proszę. Dobra, co? Potrzebuję to, ten plakat. A w sumie nie. Myślę. No to jednak chyba nic. Dobra, to idziemy. Ale ty to słyszałaś, ten koncert był świetny. No wiem. Widać, że to twoja idolka. No logo.
Przecież to moja idolka! Na następny koncert też się wybieram. Ja jej nie lubię. Ja jej też nie. A wy nie musicie jej lubić, bo ja ją lubię. Jest dobrze. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, no to trzeba wracać już do domu. To czekajmy, aż nasz pociąg będzie. Kochani, jak wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić więcej moich filmów. Jak chcecie więcej koncertów też ogólnie na przykład od Lacey, czy w ogóle czy shorty od Lacey, to piszcie komentarze pod tym filmem i to takie, no, jak wy byście chcieli to mieć. To do następnego filmiku!